Sześć miesięcy temu przeprowadziłem się do nowego domu w nowym mieście i szczegóły zachowam dla mojej prywatności, a za chwilę z tej historii dowiecie się dlaczego. Po przeprowadzce poznałem mojego nowego sąsiada. Pierwsze wrażenie było pozytywne, był on bardzo miły, zabawny i stąpał twardo po ziemi, ale im lepiej go poznawałem, tym jego zachowanie zaczynało się pogarszać i stawał się coraz dziwniejszy. Kiedy poznałem jego syna, opowiedział mi, że jego ojciec karze go za zabawę z innymi dziećmi, a jedyne miejsce, w którym może się bawić, to jego dom. Sąsiad wydawał się być rodzicem, który zaborczo pilnował syna i nie pozwalał mu na jakikolwiek rodzaj wolności. Był facetem, który mieszkał tuż obok, a jednak trzymał się z daleka od ludzi z sąsiedztwa. Pewnej nocy obudziły mnie krzyki kłótni. Nie chciało mi się wstawać z łóżka, więc zakrywałem uszy poduszką, ale lubiłem spać przy otwartym oknie, więc wciąż wyraźnie słyszałem kłótnię. Niedługo potem nagle ustała. Usłyszałem chrząkanie i jakby coś było przeciągane po ziemi. W końcu postanowiłem wstać i zamknąć okno, które wychodziło prosto na dom sąsiada. Wstałem i gdy już miałem je zamknąć, spojrzałem na dom sąsiada i zobaczyłem, że coś wisi w oknie, więc nagrałem ten film. Nie wiedziałem, co to było, ale kłótnia, którą słyszałem, wskazywała na ciało zwisające z sufitu. Zamknąłem okno bardzo po cichu i zadzwoniłem na policję, wciąż zachowując ciszę. Nie wiedziałem, dlaczego to się stało i w tamtym momencie nie chciałem tego wiedzieć. Później dowiedziałem się, że osobą, z którą się kłócił mój sąsiad, był ojciec jednego z kolegów syna sąsiada. Kłócili się o coś, co mój sąsiad powiedział do kolegi syna. Gdy policja przyjechała na miejsce, aresztowała mojego sąsiada. W rozmowie prosiłem, żeby nie przychodzili do mojego domu, a żeby złożyć zeznania, sam udałem się na posterunek następnego dnia. Mój sąsiad jest już po procesie i dostał najwyższy wyrok, ale nie chcę podawać zbyt wielu informacji, bo wyjdzie na jaw, kim jestem.